Ferdek czyta gazetę. Mariolka ma do niego pretensje, ponieważ nie rozmawia z nią. Ferdek jest zaskoczony, dlaczego córka nie jest w szkole, tylko w domu. Mariolka odpowiada, że jest lekko chora, a następnie maluje paznokcie.
A w ogóle to czemu żeś ty nie jest w szkole, co?
Bo jestem chora.
Mówi także, że myśli o życiu seksualnym. Ojciec jest tym zbulwersowany. Halina radzi mężowi, aby poświęcił Mariolce trochę więcej czasu. Tymczasem Mariolka przychodzi do kuchni oraz mówi, że idzie z chłopakiem do kina na film romantyczny. Ferdek zabrania jej tego, natomiast Halina pozwala. Tymczasem Ferdek na korytarzu spotyka Boczka, który mówi, że z Mariolki robi się fajna kobieta. Mówi także Ferdkowi, aby przypomniał sobie, co na korytarzu działo się 2 dni temu. Okazuje się, że Mariolkę odprowadził chłopak, a następnie doszło do romantycznych chwil. Po słowach Boczka Ferdek jest zły na córkę. W nocy w pokoju czeka na jej powrót. Gdy przychodzi, Ferdek z nią rozmawia. Mariolka mówi, że tak nie było.
Ja nie wiem w ogóle, o co ojciec mnie posądza. Chyba jakiś chory palat nagadał tacie bzdur.
Następnego dnia w kuchni Ferdek rozmawia o tym z sąsiadami. Pod wpływem rozmowy Ferdek postanawia wziąć się za wychowanie córki. Do mieszkania przychodzi Wenancjusz Bazyli Motyl, który będzie uczył Mariolki grać na flecie. Gdy nauczyciel każe Mariolce przyłożyć flet do ust, Ferdek wyrzuca Wenancjusza z domu.
O co panu chodzi?
O jajco, panie! O jajco, panie! Won!
Gdy Kiepski spotyka na korytarzu Paździocha, pyta go, kogo mu polecił. Nadaremno Paździoch tłumaczy, że Wenancjusz wychował kilka zdolnych flecistek. Za to Ferdek chce, aby Mariolka nauczyła się gry na gitarze. Do pokoju przychodzi Seba, nauczyciel gry na gitarze. Początkowo uczy ją, a później Ferdek i Halina słyszą, jak śpiewa Mariolka. Jednak Ferdek słyszy, że Seba śpiewa romantyczną piosenkę. Wtedy zwalnia Sebę i pozwala córce się nie uczyć. Mariolka jest z tego szczęśliwa, a następnie Seba proponuje jej randkę. Mariolka mówi, że się na ten temat zastanowi. Ferdek i Mariolka siedzą w kuchni i przeglądają album ze zdjęciami, kiedy Mariolka była jeszcze małym dzieckiem. Następnie Mariolka podaje ojcu browara, którego mu kupiła. Następnie razem śpiewają piosenkę, po czym się przytulają.